Boiska, siłownia zewnętrzna, plac zabaw. To tylko niektóre rzeczy, jakie wchodzą w skład wielofunkcyjnej strefy aktywności znajdującej się na terenie Śląskiego Międzyuczelnianego Centrum Edukacji i Badań Interdyscyplinarnych w Chorzowie. W poniedziałek miało miejsce uroczyste otwarcie strefy, w którym brali udział zarówno przedstawiciele Uniwersytetu Śląskiego, jak i władze miasta.
Bardzo nam się podoba, że Uniwersytet Śląski myśli otwarcie, że chce się otworzyć, że to krok po kroku robimy to zresztą wspólnie, bo takiej symbiozie mieszkańcy, miasto i uczelnia daje to większą taką wartość dodaną także dla uczelni, bo powoduje to, że uczelnia żyje, że nie tylko żyje w trakcie zajęć, ale także w wakacje i także być może na tle tej współpracy powstanie coś ciekawego, zarówno od strony dydaktyki i nauki dla właśnie naszych chorzowskich dzieci i młodzieży, jak i od strony innowacyjności dla uczelni.
Licznie teraz troszkę przebierze, bo będziemy teraz robić konkursik. Małpka zapraszam na konkurs. Wszystkie dzieci, które są na placu, zapraszam, bo będzie bardzo fajny konkurs teraz.
Trzeba mieć świadomość, że ludzie nauki, rozumieni jako pracownicy naukowi, ale również doktoranci, studenci, spędzają w budynku obok więcej niż 8 godzin, czasami po kilkanaście godzin. No i też potrzebują trochę czasu, żeby na chwilę wyjść na świeże powietrze. I często właśnie w takich miejscach jak tutaj, przez rozmowę, przez dysputę na tematy naukowe powstają nowe, idealne, świetne, wspaniałe pomysły na kolejne badania. Czasami nawet oczywiście w takiej atmosferze pojawiają się pomysły, na które później owocują, skutkują pięknymi, jakimiś interesującymi wynalazkami. I to jest w pierwszej kolejności właśnie dedykowane tym ludziom, żeby mogli właśnie tu przyjść, pobyć, ale także dla tych właśnie młodszych, dla dzieci z okolicznych tych tutaj domów, bloków, żeby mogli tutaj właśnie z tego miejsca korzystać i żeby mogli właśnie no, tutaj się spędzać swój czas.
Licznie zatańczyliście łuki-puki, a teraz słuchajcie, tanie. Chodzicie do szkoły? A kto się uczy języka angielskiego? Świetnie. A powiedzcie mi, co znaczy słowo klap, klap?
Po prostu my się chcemy asymilować ze społecznością lokalną, także to jest przestrzeń otwarta dla wszystkich, dla pracowników, ale także dla społeczności lokalnej.
Klaskać w dłonie. Słuchajcie, za chwileczkę będziemy robić klap, klap, ale
Na to, że strefa aktywności od początku miała spełniać równocześnie wiele funkcji, a także, że jest przeznaczona dla osób w różnym wieku, zwracali uwagę twórcy projektu.
Zależało nam na tym, aby nie odgradzać poszczególnych grup użytkowników, tylko program tego placu celowo został tak skomponowany i przemieszany pomiędzy sobą, aby aktywność użytkowników zazębiała się, żeby nie tylko dzieci miały tutaj frajdę z korzystania, ale również osoby starsze, rodzice, dziadkowie, oczywiście studenci i pracownicy Uniwersytetu Śląskiego również.
Te banany, Oliwia i Wiktoria pomogą mi rozdać te banany teraz.
Koszt inwestycji wyniósł ponad 1 000 000 złotych i częściowo został pokryty z funduszy Ministerstwa Sportu i Turystyki.